Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na nowego vloga. Dzisiaj jest środa i teraz jest godzina zaraz piętnasta. Ja jestem w domu, bo miałam dzień wolny i w sumie od rana miałam trochę załatwiania, potem nagrywałam Wam dwa haule, które będę dzisiaj montowała. Mam w ogóle jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. W ogóle ten grudzień jest taki dość intensywny, mam mało czasu na nic nie robienie. Także idę teraz właśnie, ubrałam sobie dżinsy, mam domowy sweter, ale założę kurtkę, czapę, idę do Żabki, bo mam tutaj blisko Żabkę. E, muszę odebrać paczkę z Zary. Muszę wysłać dwie paczki z H M u, bo nagrałam Wam w końcu haul z H M u, także muszę wysłać, y, odesłać rzeczy, których, y, których nie chcę, bo tak leżą niepotrzebnie. I jutro będę musiała iść do paczkomatu, bo jeszcze coś z Vinted sprzedałam, także yy, no, taki plan. Dzisiaj też malowałam paznokcie na ten ciemny kolor, to jest ten lakier, który ostatnio gdzieś tam kupiłam, gdzieś tam, nie gdzieś tam, w Rossmannie, także no, w ogóle mam taką suchą skórę jakąś tutaj, nie wiem od czego. Czasami mi się tak na brodzie dziwnie robi, tak jakby liszaj i muszę sobie wieczorem nawilżyć. Póki co troszeczkę korektora sobie dałam, bo też miałam takie czerwone. Tego i tak nie będzie widać, bo zaraz maskę założę, a ja mam żabkę dosłownie cztery pięć minut na piechotę, więc y, daleko nie mam, ale jest bardzo zimno, jest, słuchajcie, chyba minus siedem stopni, odczuwalna jest z minus dziesięć, naprawdę tak nieprzyjemnie, więc no dobra, także słuchajcie, idę i odezwę się do Was jakoś pewnie albo później, albo jutro, w sumie nie wiem. A powiem Wam tylko, że ostatnio oglądałam film świąteczny znowu, chyba Wam nie wspominałam w żadnym vlogu, przynajmniej sobie nie przypominam. Mm, Randki od święta? Chyba jakoś tak. Jak pomyliłam coś, to Wam tutaj napiszę. On jest na Netflixie. Te filmy świąteczne już Wam raz mówiłam, albo <laughs> kilka razy. One są takie, o wiecie, takie w sumie o niczym. Takie trochę wątków miłosnych, trochę świąt, trochę tam takiego... Yy... No chodzi o to, żeby nastroić się po prostu tak świątecznie. No i może i się nastroiłam trochę, nie wiem. No nic porywającego w tych filmach nie ma, ale one są takie miłe w odbiorze, więc no obejrzałam sobie fajnie i póki co nic nowego nie widziałam, bo, bo jakoś nie mam pomysłu, co miałabym obejrzeć. Także może dziś wieczorem, ale w sumie nie wiem, czy zdążę, bo mam tyle tych rzeczy do robienia, że, mm, że nie wiem. Także dobrze, słuchajcie, uciekam w takim razie i widzimy się później. I mamy piątek. W sumie się z wami nie łączyłam od tego ostatniego razu, dopiero dzisiaj się łączę, dlatego że jakoś tak nie było w sumie okazji. Pomyślałam sobie, że jutro sobie pogadamy, jutro jest sobota, ja mam cały weekend, czyli całą sobotę, całą niedzielę w sumie będę spędzała raczej w domu, Znaczy jutro gdzieś tam muszę wyskoczyć z koleżanką do Gdyni, ale generalnie nigdzie nie wychodzę, dlatego postanowiłam, że trochę Wam ponagrywam i dzisiaj też się z Wami połączę, przywitam się z Wami, powiem Wam, że wychodzę w końcu z domu. Słuchajcie, ani tydzień temu nigdzie nie byłam, ani dwa tygodnie temu, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj sobie pojadę z koleżanką do Gdańska. Gdzieś do pubu jednego, drugiego pochodzimy, zobaczymy, co tam ciekawego. Mam tak ochotę wyjść, słuchajcie, do ludzi, dlatego że tyle już siedziałam w domu. To nie jest tak, że mi było źle w tym domu, ale przychodzi taki moment, że po prostu już mi się chce i właśnie, no, dzisiaj mi się bardzo chce. Mimo tego, że jestem zmęczona, w sumie piłam przed chwilą kawę, czego raczej nie robię popołudniami, nie piję kawy, ale wypiłam sobie małą kawę i i mam nadzieję, że będzie, że, że będzie lepiej, po prostu jak też wyjdę do ludzi, będzie gdzieś tam muzyka, to wiecie, trochę się obudzę. W każdym razie zrobiłam sobie, mam jeszcze mokre włosy, zrobiłam sobie makijaż, ale to jest makijaż w sumie ten, co miałam do pracy rano, tylko zmyłam podkład, nałożyłam sobie świeży, poprawiłam oczywiście nowy bronzer, mocniejszy niż rano, tu i tak tego tak mocno nie widać, natomiast bronzera sobie dosyć dużo dowaliłam, trochę brwi mocniejsze, cienie nowe i usta jeszcze będę malowała, także może na czerwono, w sumie można jakiś inny kolor, nie wiem, ale w sumie usta mam ochotę zrobić sobie w jakimś intensywnym kolorze, także ja, jak widzicie, wieczorowych makijaży raczej już nie robię, bo ja się w tym nie czuję, wręcz mam wrażenie, że człowiek jeszcze czasami gorzej, jak się zgrzał, gdzieś tam tańczył, wygląda w tych makijażach gorzej niż jak tak jest pomalowany, także chyba najlepiej jednak się, yy, znaczy nie malować, malować, ale w sensie takim, że mm, wychodzić gdzieś, jak wychodzicie gdziekolwiek, czy obojętnie, czy w dzień, czy wieczorem, to robić sobie taki makijaż, w którym się czujecie dobrze, żeby nie musieć co chwilę sprawdzać, czy wszystko jest okej, czy gdzieś tam się, wiecie, coś nie rozmazało i tak dalej. Ja czasami pamiętam, jak kiedyś robiłam takie oczy, mocno malowałam i miałam wrażenie, że człowiek potem jak już zmęczony po tych tańcach, zgrzany, to to tak źle wyglądało, a teraz przynajmniej <laughs> wyglądam całą noc tak samo. Także no nie jest jakiś mocny makijaż, ale no wystarczający dla mnie. Założyłam też, słuchajcie, kolczyki te z Hemu, jedne takie wiszące, te są z jakiejś tam starej, ze starego zestawiku, może w sumie jeszcze jedne założę, bo mam jeszcze jedną wolną dziurkę. Trochę się dziwnie czuję, dlatego że ja raczej takich e, wiszących kolczyków nie noszę. To oczywiście nie jest nie wiadomo jak wiszący kolczyk, ale już jest taki bardziej, wiecie, jakby tego tutaj nie było na dole, to by był normalny. To jest ten taki z czarnymi dodatkami. I takie je założyłam i od razu chciałam ściągnąć, ale potem tak sobie myślę, nie no kurde, chyba nie jest aż tak źle. Może trzeba się przyzwyczaić po prostu. Ja zawsze... No właśnie i znowu, ja zawsze nosiłam takie kolczyki duże, wiszące, ale z czasem jakoś tak przestało mi się to podobać, po prostu nie czuję się w tym, dlatego jakby wolę takie małe, mieć ich dużo, ale takich mniejszych, natomiast no to chyba też nie jest, słuchajcie, jakiś wielki kolczyk, także muszę się chyba po prostu przyzwyczaić. No i tyle, także słuchajcie, postaram się Wam zaraz pokazać w lustrze, jak już się ubiorę i wymyślę coś. Nie będę nic jadła, dlatego że słuchajcie, dzisiaj zrobiliśmy sobie w pracy dzień maka. Ja tak dawno w maku nie jadłam.
I zrobiliśmy sobie dzień maka i e, <laughs> kolega pojechał po zestawy, słuchajcie, tego drwala klasycznego z frytami, z kolą. Jezu, słuchajcie, ja tam o dwunastej trzydzieści, jest dziewiętnasta trzydzieści i ja jestem, no dwadzieścia cztery, ja jestem dalej najedzona, słuchajcie, po prostu tak mnie to trzyma, ta kanapka jest ogromna i ja po maku raczej byłam w miarę szybko głodna zawsze, w sensie, no nie, że od razu, ale po kilku tam godzinach już czułam taki głód, a teraz nic, słuchajcie, czuję się tak zapchana, że no nie będę nic jadła, no nie ma sensu wciskać na siłę. Mam teraz już jakby yy, na jakiś czas jestem jakby zaspokojona, jeśli chodzi o maka, natomiast bardzo chciałam tej kanapki spróbować i jest okej, naprawdę, słuchajcie, ja lubię boczek, to mięso, to ten kotlet jest też fajny, sos, ja nie wiem, czy to nie jest sos z Big Maca, taki podobny. Wszystko jest fajnie, tylko ten ser mi tam za bardzo nie pasuje, ten plaster sera, mam wrażenie, że najbardziej go czuć w całej kanapce, ale ogólnie, słuchajcie, można się tym najeść. Bardziej bym powiedziała, że to taki nawet zestaw, to nie był powiększony, to był normalny zestaw. Bardziej taki chyba dla mężczyzny niż dla kobiety, no nie wiem, no dla mnie był dość duży i tą kanapkę jeszcze kończyłam tam <laughs> po dwóch godzinach, bo mi została taka jedna czwarta, więc jeszcze ją skończyłam na zimno, ale, ale mam już dość. Zjadłam i dzięki i, i wystarczy. No, także tyle. Słuchajcie, w takim razie idę suszyć te włosy, pomaluję sobie usta, ubiorę się w coś i, i Wam się pokażę. Ja nie wiem, mi zawsze, słuchajcie, brakuje czasu. Dzisiaj znowu myślałam, że mam jeszcze godzinę. No nie całą, ale myślałam, że mam jeszcze ten zapas czasu. Natomiast oczywiście zaczęłam szukać gum, lusterka, innych pierdół. Oczywiście nic nie znalazłam, a już muszę wychodzić. W każdym razie, słuchajcie, grzywę sobie wyprostowałam, ale niestety z tymi grzywkami to jest tak, że jak ich nie ma źle, jak są, to też źle. Lubię siebie w grzywce, ale ona mi się naprawdę, słuchajcie, przez ten wicher tutaj, ja kiedyś go nie miałam, przez ten wicher mi się tutaj nic nie układa i nie wiem, albo będę musiała ją zapuścić, albo nie wiem, co zrobić. Lubię mieć coś na czole, natomiast to układanie tej grzywki to jest po prostu jakieś przekleństwo, także przyjechałam sobie trochę prostownicą. Na ustach mam jakąś pomadkę taką wpadającą w róż. W ogóle mi się ona nie podoba, ale już nie ma czasu na zmianę w ogóle, bo muszę wychodzić. To jest jakaś chyba z Wibo Million Dollar Lips. Kiedyś myślałam, że to jest ten kolor, bo już miałam jakiś taki ładny jeden kolor, taki malinowy i myślałam, że to jest ten sam. Kupiłam i to nie jest ten sam, nie podoba mi się w ogóle. Dobra, niech zostanie. Bluzka na ramionczkach z, na ramionczkach z H M u. Słuchajcie, to jest ta bluzka, o której Wam mówiłam w holu, że ciągle ją noszę, ta satynowa. I ja naprawdę ją ciągle noszę, aż wstyd po prostu, ale <laughs> jak jest ciemno, to mam nadzieję, że nikt nie pozna. Ja i tak jestem wiecznie na ciemno ubrana. Dzisiaj znowu chciałam inny kolor, oczywiście idę na czarno. Ramoneska jakaś zwykła z, z Reserved. Spodnie z Zary z rozcięciami, buty z C C C na takim obcasiku. Tu wisi Fabiola, którą zaraz też założę i o, na obcasiku.
To, to są takie spodnie, kurczę, one są z promki, one wyglądają jak rurki, tylko po prostu mają te rozcięcia, także tutaj są fajnie opięte i naprawdę bardzo mi się podobają. Także nie wiem w ogóle, czy ta seria jeszcze jest, bo to, tak jak mówię, to były jakieś wyprzedaże, natomiast one się trafiły genialne, te spodnie po prostu. I długość idealna, wszystko w nich jest idealne. Także jest śnieg, więc też nie chciałam za bardzo jasnych spodni, bo bym miała zaraz ten tył brudny, bo niestety tak to właśnie jest. Jak się chodzi, to potem jak jest mokro albo jest y, śnieg, to ten tył, tak wiecie, jak kiedyś w latach dziewięćdziesiątych się chodziło i takie te tyły były nie dość, że obdarte od ziemi, to jeszcze takie brudne zawsze i zamoczone, także mniej więcej tak to wygląda przy jasnych spodniach w, w taką pogodę. Także nie będę ryzykowała, idę w ciemnych, no i jestem cała na czarno. Także słuchajcie, ubieram kurtkę, rękawiczki, szalik i wychodzę. Także widzimy się jutro. I mamy niedzielę, jest godzina teraz, słuchajcie, za dziesięć dziesiąta. Ja już się ogarnęłam, zaraz będę suszyła włosy i pójdziemy tam do pokoju, to opowiem Wam trochę o piątkowym wypadzie do pubu, bo <laughs> słuchajcie, mam takie przemyślenia i chcę się z Wami e, tym podzielić, bo jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie. Natomiast zanim tam pójdziemy, to zróbmy sobie taki mały kącik kosmetyczny tutaj, bo muszę Wam powiedzieć, że z racji tego, że wczoraj też byłam w domu, nigdzie nie wychodziłam, to postanowiłam trochę zadbać o siebie. Ja ogólnie tego czasu ostatnio mam bardzo mało. Natomiast są pewne takie rzeczy, które staram się robić regularnie, inne mniej, no ale wiadomo, jak robicie coś regularnie, to wtedy łatwo zobaczyć efekty. Natomiast słuchajcie, zrobiłam sobie paznokcie, w sensie zmyłam ten ciemny kolor, ponieważ e, sprzątałam łazienkę, prysznic, więc e, szorowałam, także zmyłam sobie e, ten ciemny lakier, pomalowałam takim e, jasnym, to jest w zasadzie top coat, nie top coat, base coat. Także pomalowałam sobie mm, właśnie tym, ty, tą bazą i spiłowałam tak na mega krótko i chyba sobie dzisiaj pomaluję takim lakierem z Deli. To jest taki jasny kolor. Ja co prawda dzisiaj z koleżanką jadę do Gdańska na Matarnię, bo są sklepy otwarte i tam jest ten duży Rossmann właśnie, gdzie są te lakiery, także na pewno sobie jakiś nowy kupię, ale chyba i tak w sumie pomaluję sobie tym. To jest numer osiemset trzy Alice. Także on jest taki półtransparentny, można powiedzieć, ale paznokcie po prostu zdrowo, dłonie zdrowo wyglądają z tym lakierem. Także chyba dla odmiany właśnie e, dzisiaj pójdzie w obroty ten lakier. Wczoraj też nasmarowałam się samoopalaczem i twarz, i tutaj dekolt, ręce, dlatego że już byłam taka biała. Słuchajcie, ja mam bardzo jasną skórę i raz w tygodniu to jest taki mus, powinnam twarz i dekolt smarować w sumie dwa razy w tygodniu, ale nie robię tego często, bo, bo mi się nie chce. Też słuchajcie, robiłam sobie wczoraj depilację laserową, robię raz w tygodniu. Słuchajcie, to jest trochę tak, że ja te sprzęty, które biorę, te rzeczy, które Wam pokazuję w filmikach, to nie jest tak, że ja je biorę i Wam tylko pokazuję. To nie, nie o to w ogóle chodzi. Jeżeli coś już się na coś decyduje, to po to, żeby to używać. I słuchajcie, cisnę co tydzień, słuchajcie, robię sobie depilację całego ciała. Liczę na to, że faktycznie pozbędę się tych włosów, jeżeli no nie na zawsze, ale chociaż będę mogła się golić raz na, nie wiem, dwa, trzy tygodnie. Także używam cały czas tego depi-, depilatora. Tak samo robiłam sobie wczoraj masaż twarzy, to jest to urządzenie z Garretta.
I też staram się dwa, trzy razy w tygodniu to robić, bo wydaje mi się, że są efekty. Ta skóra po prostu wygląda zdrowiej. Jeszcze do tego, jak ja używam te nawilżające, rozświetlające kosmetyki, to mam wrażenie, że całość działa idealnie na skórę, także to urządzenie również cały czas używam. To nie jest tak, że gdzieś tam położyłam je w kąt i sobie leży. Dzisiaj też zrobiłam sobie olejowanie włosów, dlatego że tego też już dawno nie robiłam. Tak jak z wcierkami jest jakby ciut lepiej, bo używam ich regularnie. Tak niestety e, peeling skóry głowy robię rzadko. Mam ten z Bandi już końcówkę i dzisiaj zrobiłam, robię tak co dwa trzy tygodnie ten peeling, bo chyba nawet nie powinno się robić częściej. I nałożyłam sobie właśnie olej. Jako podkład to jest ten arbuzowy żel z Eveline, kiedyś kupiłam w Biedronce. Mam go tyle zużytego, także jedną trzecią zużyłam mniej więcej. Ale ja olejuję rzadko, słuchajcie, raz na miesiąc mniej więcej tak wychodzi. I na to nałożyłam olej kameliowy. Jest tak tłusty, nie wiem, czy on mi się wylał przed chwilą, czy tutaj się z nim stało. Nie mam zielonego pojęcia, w każdym razie <laughs> wszystko tutaj leci, muszę to wytrzeć. No, także umyłam głowę, zaraz będę suszyła i e, tak jak Wam mówiłam, potem będę wychodziła. Cieszę się, że trochę sobie ogarnęłam, że trochę sobie ogarnęłam siebie, bo <laughs> nie miałam ostatnio na to czasu. Ja nie wiem, ten grudzień jest szalony i to nie chodzi tylko o trzy filmiki w tygodniu, które daję, tylko ogólnie jakoś tak fajnie z jednej strony, jak się ma tyle do roboty i nie ma czasu się nawet usiąść, ale z drugiej strony, słuchajcie, ten czas tak leci wtedy, że to jest coś strasznego. To jest w ogóle, ja nie wiem, który dzisiaj jest, chyba dwunasty dzień grudnia. No gdzie dwunasty? Dopiero był listopad, słuchajcie, <laughs> to jest w ogóle nieprawdopodobne. No, w każdym razie jeszcze na koniec tej pogadanki tutaj kosmetycznej pokażę Wam dwa puste opakowania. Zużyłam taką odżywkę z elseve. Włosy normalne lub suche, lekka kremowa odżywka z olejkiem kokosowym. Taka słaba dość ta odżywka, w sensie ja ją często mieszałam z czymś innym. Chyba najbardziej lubię tą czerwono-białą, ona jest chyba najlepiej się sprawdza na moich włosach. Natomiast też mam ochotę, słuchajcie, poszukać sobie zaraz na Facebooku. Ja jestem na tej grupie Włosomaniacy i poszukam sobie, jakie w ogóle są jeszcze w Rossmannie, bo dzisiaj będę w Rossmannie, jakie są odżywki emolientowe, ale inne niż ta z Anwen, bo w sumie ta Anwen dość szybko mi się teraz kończy, bo używam w miarę regularnie. No emolientowej się używa praktycznie za każdym razem. Ja i tak nie używam zawsze, no ale dwa razy w tygodniu mniej więcej, więc ona się najszybciej kończy, także mam ochotę jakąś inną kupić, ale właśnie chcę spróbować z innej firmy. Zobaczymy, czy też będzie taka fajna jak ta z Anwen. Teraz mam irys, a wcześniej miałam różę. I słuchajcie, no i jeszcze jedno puste opakowanie. To jest tołpa. Hydroserum ochronne do rąk i paznokci. Nawilża, poprawia wygląd dłoni i paznokci. Kupiłam to już dość dawno temu. Była taka szafa dodatkowa w Rossmannie i tak sobie stały te kosmetyki, wyglądały przepięknie. I o, to jest, ja nie wiem, czy to nie jest ta sama seria, bo one pamiętam, że wtedy właśnie po raz pierwszy kupiłam ten mój ulubiony krem rozświetlający z Tołpy, więc to stało jakby w jednej szafie, to była wtedy nowość, także dawno temu. Słuchajcie, krem przepięknie pachnie, bardzo ma lekką konsystencję, szybko się wchłania, z tym, że on, słuchajcie, nic nie robi. Aż mi Trochę przykro, <laughs> dlatego że słuchajcie, ja bardzo lubię tołpę. Ostatnimi czasy często Wam pokazuję jakieś tam kosmetyki z tołpy. Nie mam ich dużo, ale te, które kupowałam, to wszystkim się sprawdzały. Natomiast no ten krem jest naprawdę bardzo delikatny, bardzo. I jeszcze co jest ogromnym minusem tutaj, to to, że słuchajcie, ta pompka jest paskudna. <laughs> Jak naciskacie tą pompkę, to ten krem leci wszędzie, tylko nie na wasze dłonie. I ja już próbowałam różnych metod, po prostu wciskałam tą pompkę tu w ręce, a i tak zawsze, słuchajcie, się ubrudziłam. No nie wiem, jakaś dziwna, albo trafiłam na taką felerną, albo po prostu, no ta butelka taka dziwna jest. Nie mam pojęcia, w każdym razie ładnie, ładny zapach. No żałuję bardzo, natomiast e, no, no nie, no po prostu nie. Także dobra, posprzątam teraz ten bałagan, wysuszę sobie głowę i pójdziemy do drugiego pokoju. O Jezus, pójdziemy do drugiego pokoju i opowiem Wam coś odnośnie piątkowego wypadu do pubu.
Cześć, Maluniu. A gdzie ty weszłaś? Na sianku? Franulka? A gdzie ty wlazłaś? Gdzie ty wlazłaś, robaczku? Boże, gdzie ty wlazłaś? Mycha, gdzie ty tam uciekasz? Chodź tu szybko. Chodź tu szybko. Chodź tu szybko. Pokaż pysia. No pokaż pysia. No pokaż pysia. Pokaż pysia, pokaż, pokaż, pokaż.
Ja właśnie wysuszyłam te włosy i słuchajcie, usiadłam tutaj na kanapie i wyginam się tak, bo chcę Wam lampki pokazać, dlatego że chciałam, żeby było chociaż trochę świątecznie, dlatego że nie mam, słuchajcie, jak usiąść, żeby pokazać Wam tą choinkę. Pokazałam Wam ją raz na początku i teraz tak naprawdę, żeby Wam ją pokazać, musiałabym usiąść tyłem do światła, więc w ogóle bez sensu, także nie wiem, gdzie ją ustawić, żeby gdzieś tam w tle się pojawiała, no bo w końcu jest vlogmas i wypadałoby, żeby gdzieś tam się jeszcze pojawiła na tych filmikach, ale dobra. Będę kombinowała. Słuchajcie, chcę Wam najpierw jeszcze coś powiedzieć odnośnie włosów, zanim opowiem Wam to, co chcę Wam opowiedzieć, bo przed chwilą je suszyłam i zobaczcie, jak one się świecą. Oczywiście to jest poniekąd efekt olejowania, nakładania tych wszystkich odżywek i tak dalej, ale ja też używam regularnie tej szczotki. To jest szczotka, którą kupiłam jakiś czas temu na Allegro, Olivia Garden. One są różne, ta jest akurat dość duża i niestety jest ciut teraz za duża do mojej grzywki. Jak miałam dłuższą grzywę, no to ona się super sprawdzała. Natomiast teraz jest ciut za gruba, natomiast ona ge-, genialnie się sprawdza do włosów. Słuchajcie, pięknie wygładza, domyka łuskę i włosy się pięknie świecą po niej. Słuchajcie, wyglądają po prostu tak zdrowo. I to jest też właśnie taka rzecz, którą, słuchajcie, gdzieś tam kupiłam i używam jej regularnie. To nie jest tak, że ja ją gdzieś tam rzuciłam w kąt, tylko po prostu cały czas jej używam i robię tak, że jak już są włosy podsuszone, to wkładam ją po prostu gdzieś tutaj, o, na takiej wysokości, przytykam suszarkę i przejeżdżam na dół. Czasami też kręcę tą szczotką, dlatego że mam wrażenie, że wtedy lepiej się ten włos domyka, także Tak naprawdę zajmuje mi to, <laughs> nie wiem, może trzy minuty, żeby tak przejechać po całych włosach. I też właśnie zawsze robiłam tak, że grzywę podkręcałam. Natomiast w tej sytuacji, co jest teraz, ta grzywa jest krótka i mam wrażenie, że w ogóle, słuchajcie, ta grzywka, ona jest, z nią jest coraz gorzej. Te włosy są tak sztywne, a te wichry, zobaczcie, co ja tutaj mam. Ja nawet nie mogę zrobić przedziałka prostego, dlatego że tu każdy włos układa się w inną stronę. A ten przód jest najgorszy. Ja teraz sobie spiłam tą grzywę takimi klamerkami małymi. Ja je kupuję regularnie w Rossmannie. Przydają do takich właśnie dziwnych włosów, jak ja mam. Mogę zawsze sobie podpiąć, czasami nawet do pracy, słuchajcie, do tyłu tak podpinam, żeby sobie z nią jakoś poradzić, bo słuchajcie, o, te włosy się w ogóle nie układają. Są takie dni, że jest lepiej, ale generalnie ja nie wiem, co mam z tą grzywą robić. Uwielbiam grzywki, ale po prostu w mojej sytuacji chyba najlepiej mieć proste, długie włosy i to jest jakby, zobaczcie, przejedziecie taką szczotką, jest ok. Natomiast jak jest coś krótszego przy twarzy, czy włosy by miała krótsze, to zawsze się pojawia taki problem, że one żyją swoim życiem i najgorsze, co można zrobić z tą grzywką, a ja czasami to robię, to jest wyprostowanie jej, dlatego że <laughs> wtedy ona się robi jeszcze bardziej sztywna i już w ogóle nic z nią zrobić nie można. Także jedynym rozwiązaniem jest taka szczotka, ale niestety ta jest za duża i zastanawiam się, czy nie kupić mniejszej na próbę, bo ja jednak gdzieś tam tą grzywkę będę chciała ścinać i no nie wiem, przydałaby mi się mniejsza. Ta jest chyba pięć i pół centymetra, a są jeszcze oczywiście takie mniejsze, trzydzieści chyba centymetrów, dwadzieścia ileś, także nie wiem, czy jeszcze jednej nie kupię właśnie specjalnie do układania tej grzywy. Zobaczymy. W każdym razie przejdźmy teraz do tego, co, co miałam Wam powiedzieć. To są trochę takie moje przemyślenia, ale jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie, dlatego że słuchajcie, ostatnio właśnie w piątek zauważyłam, ja to już dawno zauważyłam, ale teraz w piątek w ogóle to już tak jakby <laughs> doszło do mnie, że minęło dwadzieścia lat, od kiedy ja byłam bardzo młodą osobą zaczynającą imprezowanie, bo miałam wtedy tam osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat i słuchajcie, doszło do mnie, jak bardzo ludzie się zmienili, jak bardzo świat inaczej jest inny teraz, bardziej otwarty i jakieś tak mam wrażenie, ja nie wiem, czy to jest lepsze czy gorsze, n-, nie chcę tego oceniać, natomiast do czego dążę? Słuchajcie, w piątek poszłam z koleżanką najpierw do takiego pubu P R L-owskiego. To jest taki mały, trochę klaustrofobiczny pubik na Starówce. Ja do niego chodzę bardzo często, ponieważ tam jest dużo starszych osób, w sensie takich w moim wieku. Leci papa, Dance Krawczyk, są pyszne szoty, różne tam nalewki, możecie sobie różne rzeczy tam pokupować w barze, możecie też sobie zjeść. No to nie jest jakaś restauracja, ale tatar, jakiś tam żurek, jakiś tam taki tego typu chleb ze smalcem, tak przegryźć, dojecie do picia, jak ktoś ma ochotę, może sobie coś tam właśnie kupić. I jakoś tak lubię ten klimat, te wszystkie plakaty P R L, wiecie, jakieś tam gadżety stoją naokoło i to tak jakoś przywołuje mi takie fajne wspomnienia i no generalnie, no słuchajcie, to jest po prostu moje miejsce. Zawsze jak idę na miasto, to właśnie ląduję w tym pubie. Czasami zostaję tam na dłużej, czasami zaczynam i potem idę gdzieś dalej. Różnie to bywa. Natomiast właśnie z koleżanką zaczęłyśmy tam, bo ona też bardzo lubi ten pub. I potem poszłyśmy do takiej Dyskoteki, w sumie nie wiem jak to nazwać, no może, może dyskoteka. Ja już tam byłam ze trzy razy. Mimo tego, że to jest też w centrum Gdańska, ja wcześniej tam nie chodziłam, bo w sumie nie wiedziałam o jej istnieniu. Jakoś tak słyszałam tą nazwę, ale jakoś tak, no nie wiem, po prostu, no nie wiem, no nie byłam tam. I ja byłam te trzy razy, to nawet w sumie mi się podobało, bo e, było tam dużo ludzi w różnym wieku, ale co zauważyłam, to to, że do godziny tak mniej więcej pierwszej jest tam przewaga takich ludzi w wieku około dwudziestu lat. Natomiast po godzinie pierwszej, bo impreza jest tam do szóstej, zaczynają schodzić się starsi ludzie i w pewnym momencie robi się to, to towarzystwo takie przemieszane, wiecie, że są ludzie w różnym wieku. W każdym razie, właśnie słuchajcie, w piątek siedziałyśmy sobie z koleżanką i na przykład była taka sytuacja, że co chwilę do nas podbiegała dziewczyna, ja nie wiem ile ona miała lat, osiemnaście dziewiętnaście, piła z nami, w ogóle wiecie, zdrówko sobie przybijała, mówiła, że chodzi tu od pół roku, opowiadała nam jakieś historie, w ogóle, słuchajcie, ja byłam w takim szoku, dlatego że mm, to nie była pojedyncza taka sytuacja, która nam się przydarzyła. Jacyś kolesie uśmiechali się, prosili nas do tańca, słuchajcie, jeden mnie poprosił do tańca, on wyglądał jak mój syn, on był tak młodziutki, ja nie wiem ile on miał lat, ale po prostu <laughs> no, może dwadzieścia max. W ogóle wszyscy są tak otwarci tam, znaczy tam w ogóle ci młodzi ludzie teraz są tak otwarci, że ja jestem w ciężkim szoku, dlatego że ja, słuchajcie, te dwadzieścia lat temu, jak chodziłam na imprezę, to ja chodziłam jakby, bawiłam się ze swoim towarzystwem, chodziłam z ludźmi z liceum, my tak przez wiele lat chodziliśmy i mnie jakby nie interesowali inni ludzie i to nie jest tak, że ja nie miałam kontaktu na przykład ze starszymi chłopakami, no bo ja miałam starszą siostrę, jak się ma starszą siostrę, to zawsze ma się starszych kolegów, więc ja jakby umiałam z każdym się pogadać, porozumieć, pośmiać i w ogóle. Natomiast jak szłam na imprezę, to tacy ludzie mnie nie interesowali. Ktoś sobie gdzieś tam był, siedział, gadał i okej. Jakby ja się bawiłam w swoim gronie. Natomiast teraz jest tak, że oni są tak otwarci, oni po prostu... Ja nie wiem, to jest nieprawdopodobne, słuchajcie. Ja jak miałam dwadzieścia lat, ja bym w życiu nie podeszła do kogoś o dwadzieścia lat w sensie starszego, czy nawet dziesięć lat starszego i nie zapytała, czy on ze mną zatańczy, bo dla mnie ktoś, kto miał już wtedy dwadzieścia pięć lat, to była taka trochę przepaść. Ja się wstydziłam już takich ludzi starszych, a co dopiero miał trzydzieści, Jezu, słuchajcie, no, no nie. Także to jest niesamowite, słuchajcie, <laughs> w ogóle ja lubię, ja z każdym mogę pogadać, natomiast ja po prostu do mnie aż to nie dociera, że te czasy się tak zmieniły, że ci ludzie po prostu, że ludzie się tak zmienili, bo z jednej strony to jest fajne, ja w ogóle nigdy nie byłam fanką, nie wiem, mówienia sobie na pan pani, czy w pracy, czy gdziekolwiek, bo to, to jakby o niczym nie świadczy. To, że mówicie sobie na ty, to jest jakby takie po prostu dla mnie miłe i jakby nie czuję jakby potrzeby mówienia sobie, nie wiem, mówienia do kogoś pan, pani. Oczywiście wiadomo, no są starsi ludzie, nie będziecie do nich na ty mówić, ale generalnie takie relacje międzyludzkie, jak się gdzieś poznaje, czy w pracy, czy coś, to ja bardzo nie lubię właśnie takiego tworzenia niepotrzebnego dystansu i <laughs> nie wiem, jakoś tak, ja jestem bardzo otwarta, ale jestem też zszokowana tym, że te czasy tak się zmieniły i że W tych ludziach jest taka śmiałość i taka otwartość, taka po prostu, nie wiem, taka chęć rozmawiania i przebywania ze wszystkimi naokoło, bo mówię, ja czegoś takiego nie miałam i nie wiem, czy to jest teraz lepsze czy gorsze, że to tak wygląda, ale jest to naprawdę zadziwiające, muszę wam powiedzieć. Także z tym, tym chciałam się z wami podzielić. Nie wiem, czy macie też takie doświadczenia, czy gdzieś chodzicie na miasto i czy też tak jest. Ja nie wiem, czy pamiętacie, ja wam chyba kiedyś to opowiadałam, że jak byłam w Brzeźnie z koleżanką, to było dwa lata temu chyba, bo nie, to nie był ten rok, tylko chyba jeszcze zeszły. I siedziałyśmy na plaży e, przed jakąś tam, przed moloteką. I siedziałyśmy, piłyśmy sobie piwo i słuchajcie, podeszło do nas trzech chłopaków. <laughs> Oni, to był rocznik, Jezu, który? Ja nie wiem, czy dwutysięczny, nie pamiętam. W każdym razie, no bardzo młodzi. I słuchajcie, oni z nami siedzieli północy i tak naprawdę nie wiem, czemu do nas akurat podeszli. Było full ludzi na plaży, natomiast podeszli do nas, siedzieli, pili też piwka. Oni byli też z Gdańska. I co ciekawe, słuchajcie, to ta rozmowa jakby ona się nie różniła dużo od rozmowy ze starszymi ludźmi. To po prostu w pewnym momencie jakieś tam zachowania, to było widać, że oni są młodzi, natomiast ogólnie ta rozmowa nie była jakoś bardzo, wiecie, yy, taka jakbyście rozmawiały z kimś, z jakimiś dzieciakami. No nie, to było, słuchajcie, no <laughs> jakby ciężko nawet odróżnić. Oni też dość poważnie wyglądają niektórzy, więc jakby nie powiedzieli, ile mają lat, to prawdopodobnie myślałabym, że są trochę starsi. Natomiast jak już potem usłyszałam, to mówię, o Jezus, o Jezu, co, co się dzieje? No dobra, słuchajcie, to jest wszystko, nie będę przyciągała. Chciałam po prostu sobie trochę z wami pogadać na takie, na ta, znaczy podzielić się z wami takimi moimi przemyśleniami, że po prostu świat się zmienia, Jezu, zmienia się w takim tempie, że to nie minęło sto lat, to minęło dwadzieścia lat, a ludzie są w ogóle, to już nie są ci sami ludzie, po prostu... Jeny, szokujące. Także, także to już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie po sobie jakiś ślad, dajcie też łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa pa!